Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku wagi na miesiąc styczeń. Zobaczymy, jakie energie do Was idą. W pierwszym tygodniu stycznia jako energia główna pojawia Wam się e, śmierć. W dopowiedzeniu mamy czwórkę e, mieczy. Są to dwie karty mówiące o tym, że coś się kończy, coś odchodzi. Będziecie musieli pogodzić się z jakąś naturalną stratą. Coś, co do tej pory e, wiedzieliście, że powoli odchodzi do przeszłości. W pierwszym tygodniu stycznia zdacie sobie sprawę z tego, że faktycznie coś się kończy. Zobaczycie tą zmianę, zobaczycie tą stratę em, bardziej w realny sposób. Zdacie sobie sprawę, że to jest coś, czego już nie da się zatrzymać. Natomiast wiąże się to z jakimś e, również spokojem wewnętrznym. Czwórka, Czwórka mieczy wskazuje na to, że jesteście z tym wszystkim pogodzeni. Tak naprawdę zdawaliście sobie sprawę z tego już wcześniej. Teraz nadchodzi taki moment samoświadomości tego, że zdajecie sobie sprawę, że to się kończy, że coś się zmienia i powoli ta transformacja się dzieje w waszym życiu. Czwórka mieczy zachęca was do tego, aby się zregenerować, aby odpocząć, aby poszukać izolacji, aby poszukać momentu, w którym możecie się zregenerować, w którym możecie przemyśleć, w jaki sposób wykorzystać tę transformację, w jaki sposób wykorzystać tą zmianę i to odejście czegoś, również w jaki sposób zagospodarować to nowe miejsce, tą pustkę, która się pojawia po zakończeniu jakiegoś projektu, po zakończeniu jakiejś relacji, po zakończeniu jakiegoś zadania. Jest to moment, w którym nie ma stresu, natomiast jest zastanawianie się, jest analiza i jest moment, w którym możecie um, przeanalizować, co tak naprawdę chcecie zrobić z danym czasem, co chcecie zrobić z danym, e, z daną przestrzenią, która się nagle pojawiła w waszym życiu. W drugim tygodniu pojawia się szóstka monet i w dopowiedzeniu mamy jeszcze tutaj siódemkę mieczy. Są to karty mówiące o tym, że aby uzyskać równowagę, szczególnie równowagę finansową, aby uzyskać taki balans, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, materialne, musicie wykazać się niekonwencjonalnym myśleniem. To niekonwencjonalne myślenie jest reprezentowane przez kartę siódemki mieczy.
I karta ta zachęca Was do tego, aby właśnie sięgać po coś nowego, nowy sposób myślenia, nowy sposób podejścia do danego problemu. Jeżeli macie jakieś wyzwania finansowe, macie wyzwania zawodowe, coś nie układa się dokładnie tak, jakbyście sobie to wymarzyli, to karty Was zachęcają do tego, aby jednak spojrzeć na to z zupełnie innej perspektywy, zastanowić się nad tą sprawą w inny, nowy sposób, być może zasięgnąć rady kogoś innego, dzięki czemu będziecie mogli rozwiązać dany problem w sposób, jaki do tej pory był dla Was niedopuszczalny. Nie chodzi tutaj o sprawy moralne, tylko chodzi o to, że w życiu byście nie pomyśleli, że można do tego podejść w taki sposób i że można rozwiązać tego typu sprawy mm, zupełnie inaczej. Tak więc w drugim tygodniu będziecie się koncentrować na uzyskaniu tej równowagi, na uzyskaniu balansu, przede wszystkim jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, przede wszystkim jeżeli chodzi o sprawy finansowe, materialne i to będzie na pierwszym miejscu dla Was. W trzecim tygodniu pojawia się ósemka pucharów i paź buław. Ósemka pucharów wskazuje na e, świadome odejście od czegoś, świadome odejście od jakiejś relacji albo sytuacji. I sytuacja ta, czy też relacja była w Waszym życiu przez dłuższy okres czasu. Dosyć długo podtrzymywaliście jakąś relację, dosyć długo podtrzymywaliście jakąś współpracę z kimś i teraz czujecie, że nadszedł moment, aby to zakończyć ostatecznie, aby od tego odejść. Robicie to świadomie, robicie to dojrzale, nie ma w tym jakiejś wielkiej tragedii, nie ma w tym jakiegoś wielkiego smutku. Bardziej jest po prostu postanowienie, że to jest najwyższy moment, to jest najwyższe, to jest właściwy moment na to, aby z czymś się pożegnać, aby zakończyć jakiś etap, dlatego że chcielibyście zacząć coś zupełnie nowego. Jest w Was jakaś dynamika, jest w Was jakaś pasja i chęć do tego, aby iść w nowym kierunku, aby działać w zupełnie inny sposób. Ta sytuacja z przeszłości trzymała Was w jednym miejscu, trzymała Was w sytuacji, która nie pozwalała w pełni wykorzystać swojego potencjału, nie pozwalała Wam w pełni wykorzystać waszego, mm, waszego talentu. Chcecie wejść w tą energię pazia buław, chcecie wykorzystać tą nowość, ten entuzjazm, który w sobie macie i pozbywacie się, odchodzicie od czegoś, co trzymało Was w przeszłości, co trzymało Was w ryzach i nie, pozwoli, nie pozwalało Wam rozwinąć skrzydeł. W ostatnim tygodniu mamy dziewiątkę pucharów, bardzo dużo macie tutaj tej energii wodnej. W dopowiedzeniu jeszcze tutaj są kochankowie, czyli pojawia się jakiś wybór, pojawia się jakaś sytuacja, w której musicie dokonać wyboru, musicie się na coś zdecydować. Dziewiątka pucharów wskazuje na dobrobyt, wskazuje na zadowolenie, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy emocjonalne, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób podchodzicie do sytuacji, w jaki sposób podchodzicie do siebie, do innych. Są to przede wszystkim sprawy emocjonalne.
Tak więc tutaj na pierwszy plan wychodzą sprawy relacyjne. Możecie być postawieni w sytuacji, kiedy musicie dokonać wyboru, czy chcecie z kimś być, czy nie, czy chcecie kontynuować jakąś relację. Niekoniecznie musi być to relacja romantyczna, może to być relacja z waszymi przyjaciółmi, może to też być relacja związana z waszymi współpracownikami. Um, Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, tutaj również pojawia się sytuacja, w której musicie się zdecydować, czy chcecie na przykład kontynuować e, dalej współpracę z jedną instytucją, z waszym miejscem pracy, czy decydujecie się na to, aby pójść w zupełnie nowym kierunku i szukać nowego miejsca zatrudnienia. Tak więc jest tutaj sytuacja takiej dwoistości, jest sytuacja, w której musicie zdecydować się, w którą stronę idziecie i która strona, która możliwość przyniesie Wam najwięcej satysfakcji, przyniesie Wam najwięcej radości w przyszłości. Tak więc, moi drodzy, podsumowując, w pierwszym tygodniu nadchodzi jakaś transformacja, nadchodzi jakaś um, zmiana i będziecie musieli się zastanowić, w jaki sposób wykorzystać tą, to miejsce, to puste miejsce, które, e, które możecie wypełnić jakąś nową inicjatywą, nowym zadaniem, nowym wyzwaniem, nową relacją. Będzie to czas refleksji, będzie to czas, w którym możecie w pełni oddać się analizie i regeneracji. W drugim tygodniu nadchodzi moment, w którym bardzo Wam zależy na tym, żeby uzyskać jakiś balans finansowy i aby, aby tego dokonać, będziecie musieli podejść do sytuacji, do tego wyzwania, które się pojawia w Waszym życiu w niekonwencjonalny sposób, wykorzystać mm, wszelkie możliwe środki, aby uzyskać Wasz cel. Będziecie musieli zastanowić się nad tymi wyzwaniami, które do Was nadchodzą, z zupełnie innej perspektywy, zupełnie inaczej do nich podejść. W trzecim tygodniu um, odchodzicie od czegoś, nad czym pracowaliście przez dłuższy okres czasu, co Wam towarzyszyło dłuższy okres czasu i zwracacie się ku nowej energii, energii pasji, energii entuzjazmu, która jest reprezentowana przez pazia buław. Robicie to dojrzale, robicie to z radością. W ostatnim tygodniu stycznia czeka Was jakiś wybór, czeka Was wybór przede wszystkim nakierowany na to, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne emocjonalnie, co Was najbardziej przyciąga, co Wam będzie dawało satysfakcję i radość emocjonalną w dłuższej perspektywie. Tak więc będzie Was czekał taki wybór, jeżeli chodzi o sprawy relacyjne, ale również jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i sprawy finansowe. Musicie tutaj zastanowić się, co tak naprawdę Was pociąga, co będzie Wam przynosiło radość, co będzie Wam Wam dawało szczęście. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Ten miesiąc będzie dla Was na pewno miesiącem zmiany, na pewno miesiącem zmiany perspektywy również. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.